Kochani, no więc tak, Rudy Koteł Trzpioteł zostaje z nami i albo zostaje u mnie. Trzpiota jest zainteresowana, zaraz za Trzpiotem nadążę, tylko muszę wypiąć się z ładowarki. Ten się już tak rozbrykał, że zobaczcie. Trzpioteł u góry tak niedowierzaniem. Czarny trzpioteł, bo teraz to jest kocurek, teraz jest rudy trzpioteł. Ja myślę, że on ma nie więcej niż 6-8 miesięcy. Lubisz pozować? No, trochę było stresu. A teraz szponci na dole. Trzpiotka tak chciała z nim, ale ją trochę ofuknął, więc teraz jest z dystansem. Trzpioteł zerkał ze schodów, teraz jest trochę taki spłoszony u góry. A obserwuję tu Trzpiota. A Trzpioteł też, co tu się odtentegowuje. O, zejdzie za chwilkę. Moje trzpioty zwykle są towarzyskie i lubią towarzystwo innych zwierzątek, ale właśnie, a teraz się okazało, że show ukradł ten rudzielec. Gdzie ty jesteś? A tu, tu. Zobaczcie to cudo na dole. No, normalnie. <laughs> No już jest szczęśliwy. Już koniec, już. Teraz trzeba jeszcze polecieć jakąś kuwetkę mu skombinować, bo moje koty trzpioty mają każdy swoją, więc szybko biegnę jeszcze do zoologicznego zobaczyć, czy mają kuwetki. Ja nie wiem teraz jeszcze, czy czynny jest. Trochę nie wiem, czy zostawiać ich samych. A może wnet to będzie jakaś kuwetka, to bliżej. No, zobaczcie tego obuza. A trzpiotę tutaj go, o. No. Normalnie sobie nic nie robi ze mnie. Także myślę, że dzieci są już powolutku socjalizują się. I albo zostanie u mnie, albo, bo teraz się licytujemy z Elunią, moją kochaną, czy, o trzpiotełku, żeby tutaj, <laughs> czy powędruje do Eli i będzie kotkiem w jej ogrodzie. Tam jest bezpiecznie, bo tam nie ma ruchu ulicznego. A więc koty są bezpieczne, bo z daleka od... No bo jednak kotek z dworu to kotek z dworu. Kocha wolność, ale najpierw go musimy wysterylizować. I No, tak czy inaczej kotek ma dom. Ma dom, jak nie ten mój magiczny, to u Eli będzie w Wieliczce. Tu czpiotka, czpiotka. Czpioteł? Czarny czpioteł kot. No dobra, kończę te rozrywki kocie i idę kombinować kuwetkę.